Buddyzm oferuje nam wyjątkowy pogląd na wartość współczucia dla samego siebie, które jest kluczowe dla zrównoważonego i harmonijnego życia. Praktyka bycia łagodnym dla siebie to ważny krok na duchowej ścieżce, ponieważ pozwala nam stawić czoła cierpieniu i trudnościom z bardziej otwartym i przyjmującym umysłem. W buddyzmie znajdujemy pojęcie dukkha, prawdy, że cierpienie jest nieodłączną częścią ludzkiego życia. Kiedy praktykujemy współczucie dla samego siebie, zamiast unikać lub zaprzeczać cierpieniu, stajemy się bardziej odporni i otwarci na naukę z naszych doświadczeń. Ta praktyka przyjmowania i akceptowania naszych własnych słabości jest fundamentalnym elementem duchowego i emocjonalnego wzrostu, ponieważ tworzy wewnętrzne środowisko, w którym uzdrowienie i samopoznanie mogą rozkwitać. W trakcie tego wideo zbadamy, co oznacza posiadanie współczucia dla samego siebie według buddyzmu i jak możesz rozwijać tę umiejętność, aby pielęgnować zdrowszą relację z samym sobą. Czym jest współczucie dla samego siebie w buddyzmie? Współczucie dla samego siebie z buddyjskiego punktu widzenia wykracza poza prosty akt pocieszania się w trudnych chwilach. To stan prawdziwego zrozumienia naszych bólu, błędów i niedoskonałości bez surowej krytyki. Podczas gdy autożałość więzi nas w roli ofiar i sprawia, że skupiamy się na cierpieniu w negatywny sposób, współczucie dla samego siebie to forma troski, która uznaje, że cierpienie jest uniwersalnym doświadczeniem. Dla buddyzmu współczucie dla samego siebie wiąże się z uznaniem ludzkich niedoskonałości bez poddawania się nadmiernym osądom, rozumiejąc, że wszyscy jesteśmy omylni i przeżywamy trudności. Takie podejście promuje postawę życzliwości i akceptacji wobec siebie, co pozwala nam radzić sobie z przeciwnościami w sposób lżejszy i budować bardziej emocjonalnie zdrowe życie. Buddyzm uczy, że rozwijając tę postawę, kultywujemy mentalność, która uwalnia nas od ciężaru perfekcjonizmu i strachu przed popełnianiem błędów. Korzyści z współczucia dla samego siebie na buddyjskiej drodze. Praktykowanie współczucia dla samego siebie przynosi szereg korzyści zarówno dla zdrowia psychicznego, jak i dla duchowego dobrostanu. W kontekście buddyjskim ta praktyka pomaga budować odporność emocjonalną, która pozwala nam lepiej radzić sobie z wyzwaniami i trudnościami życia. Współczesne badania potwierdziły, że współczucie dla samego siebie jest powiązane z wyższymi poziomami dobrostanu i mniejszą skłonnością do stresu i lęku. Ta praktyka współczucia wpisuje się w koncepcję akceptacji w buddyzmie, gdzie nauka akceptacji chwili obecnej i naszych własnych niedoskonałości pomaga zmniejszyć cierpienie i promuje poczucie wewnętrznego spokoju. Kultywując współczucie dla samego siebie, oferujemy sobie przestrzeń do rozwoju i nauki z naszych doświadczeń, zamiast się osądzać lub karać. To wzmacnia naszą zdolność do radzenia sobie z trudnymi emocjami i sprzyja bardziej zrównoważonemu i współczującemu spojrzeniu na nasze życie. Ta stała praktyka współczucia dla samych siebie przybliża nas do mądrzejszej i lżejszej wersji tego, kim jesteśmy. Jeśli podoba Ci się ten materiał i chcesz dalej uczyć się o buddyzmie i współczuciu dla samego siebie, skorzystaj z okazji, aby zapisać się na nasz kanał i dać łapkę w górę pod tym filmem. W ten sposób nie przegapisz żadnego z naszych przyszłych materiałów i pomożesz nam dotrzeć z tą wiadomością do większej liczby osób. Razem w tej podróży samopoznania, jak buddyzm postrzega samokrytykę i samokrytykę. Samokrytyka jest w buddyzmie postrzegana jako źródło niepotrzebnego cierpienia. Często wierzymy, że bycie krytycznym wobec siebie jest formą autocenzury, ale w praktyce takie podejście może nas uwięzić w cyklu winy i autodeprecjacji. Buddyzm z drugiej strony uczy nas, aby patrzeć na błędy i niedoskonałości z postawą akceptacji i obserwacji, bez ciężkiego osądu. Zamiast potępiać siebie, praktyka buddyjska zachęca do autoakceptacji, uznając, że popełnianie błędów jest częścią ludzkiej natury. Rozwój tej postawy wymaga praktyki uważności, gdzie obserwujemy nasze myśli i emocje w sposób bezstronny. Kiedy praktykujemy uważność, zauważamy, że samokrytyka często pojawia się automatycznie, ale możemy wybrać, aby ją przyjąć z życzliwością, nie pozwalając, aby definiowała nasz obraz siebie. Ta praktyka zmienia sposób, w jaki odnosimy się do siebie i do przeciwności, oferując nam nową perspektywę na radzenie sobie z błędami. Buddyjskie praktyki rozwijające współczucie dla samego siebie. Istnieje wiele praktyk w buddyzmie, które mogą pomóc w kultywowaniu współczucia dla samego siebie. Jedną z najskuteczniejszych jest medytacja metta, czyli miłującej dobroci, która polega na wysyłaniu myśli pełnych życzliwości i współczucia do siebie oraz innych. Tego rodzaju medytacja uczy nas pielęgnować postawę czułości w stosunku do siebie, uznając, że jesteśmy godni miłości i troski, niezależnie od naszych niedoskonałości.
Inną fundamentalną praktyką jest uważność, gdzie uczymy się obserwować nasze myśli i uczucia z pełną uwagą i bez osądów. Poprzez uważność możemy identyfikować i przyjmować myśli autokrytyczne, wprowadzając łagodniejszą perspektywę w naszą relację z samym sobą. Te praktyki są transformujące, ponieważ pomagają nam stworzyć solidną podstawę współczucia dla samego siebie i autoakceptacji, które są kluczowe do stawienia czoła życiu z odpornością i mądrością. Radzenie sobie z trudnymi emocjami z autokompasją. W buddyzmie praktyka radzenia sobie z wyzwaniami emocjonalnymi, takimi jak złość, strach i smutek, w sposób współczujący jest kluczowa. Zamiast opierać się tym emocjom lub próbować je stłumić, buddyzm uczy nas przyjmowania ich z otwartością i zrozumieniem. Praktyka uważności jest tutaj niezbędnym narzędziem, ponieważ pozwala nam obserwować nasze emocje, nie przywiązując się do nich ani nie identyfikując się całkowicie z tym, co czujemy. Ponadto buddyjska perspektywa dotycząca nietrwałości przypomina nam, że wszystkie emocje są przejrzyste. Rozumiejąc, że cierpienie jest doświadczeniem tymczasowym, możemy uwolnić się od strachu i oporu, podchodząc do naszych trudnych emocji z większą współczuciem. Ta łagodna akceptacja pomaga nam rozwijać postawę wewnętrznego spokoju i równowagi, ułatwiając proces emocjonalnego uzdrawiania i duchowego wzrostu. Chcemy poznać Twoje zdanie. Skomentuj poniżej. Co sądzisz o praktyce autokompasji w codziennym życiu? Jak radzisz sobie z krytyką samego siebie? Twoje doświadczenie może zainspirować innych, więc podziel się z nami. Pokonywanie nierealistycznych oczekiwań perfekcji. Nierealistyczne oczekiwania i dążenie do perfekcji są przeszkodami, które utrudniają rozwój autokompasji. Buddyzm uczy, że powinniśmy akceptować nasze ograniczenia i wady jako naturalną część ludzkiego procesu. Presja, aby być doskonałym, generuje lęk i oddala nas od naszej prawdziwej natury. Rozwijając autokompasję, uznajemy, że popełnianie błędów jest częścią naszej drogi uczenia się i wzrastania. To zrozumienie uwalnia nas od więzów perfekcjonizmu i pozwala nam żyć z większą lekkością. Zamiast dążyć do perfekcji, Buddyzm sugeruje, abyśmy skupili się na życiu w autentyczności, uznając, że niedoskonałości są okazjami do nauki i ewolucji. W ten sposób odkładamy na bok ciężar nierealistycznych oczekiwań i zaczynamy doceniać to, kim naprawdę jesteśmy, znajdując pokój i satysfakcję. Autokompasja i rozwój cierpliwości. Pielęgnowanie wewnętrznego spokoju. Cierpliwość jest centralną cnotą w buddyzmie i jest głęboko związana z autokompasją. W tym temacie zbadaj, jak bycie cierpliwym wobec siebie jest kluczowe dla trwałego wzrostu. Praktyka autokompasji uczy nas, aby być mniej krytycznym i bardziej wyrozumiałym, gdy stawiamy czoła wyzwaniom. Omów, jak akceptując własne tempo i szanując nasz proces, możemy rozwijać wewnętrzny spokój, który przyczynia się do stanu pokoju i równowagi. Autokompasja i umysł początkującego, patrzenie na siebie nowymi oczami. Koncepcja umysłu początkującego w buddyzmie zen to praktyka patrzenia na rzeczy tak, jakby się je widziało po raz pierwszy, bez uprzedzeń czy osądów. W tym temacie omów, jak zastosowanie umysłu początkującego w naszej autopercepcji pomaga zmniejszyć krytykę i spojrzeć na nasze niedoskonałości z bardziej neutralnej i współczującej perspektywy. To pozwala nam odkrywać nowe aspekty siebie i akceptować zmiany z większą otwartością. Jak autokompasja wzmacnia nasze relacje z innymi. Autokompasja nie tylko przekształca naszą relację z samym sobą, ale także głęboko wpływa na relacje z innymi. Ucząc się być życzliwym i wyrozumiałym dla siebie, rozwijamy głębszą i bardziej naturalną empatię w stosunku do innych. Zbadaj, jak, przyjmując nasze własne słabości, stajemy się bardziej otwarci i wyrozumiali wobec błędów i trudności innych, sprzyjając zdrowszym i bardziej harmonijnym więziom. Praktykowanie odpuścić, akceptowanie naszych oczekiwań i przywiązań. W buddyzmie odpuszczanie jest istotną praktyką mającą na celu złagodzenie cierpienia i jest ściśle związane z autowspółczuciem. W tym temacie omów, jak akceptacja i uwolnienie się od sztywnych oczekiwań i osądów mogą pomóc nam żyć z większą lekkością. Kiedy jesteśmy współczujący dla samych siebie, przestajemy przywiązywać się do nieosiągalnego ideału, ucząc się radzić sobie z naszymi niedoskonałościami bez poczucia winy czy żalu, co pozwala życiu płynąć w sposób bardziej naturalny. Rozróżnienie między autowspółczuciem a samosabotowaniem. Czasami autowspółczucie jest mylone z komplacencją lub samosabotowaniem. W tym temacie zbadamy różnicę.
Podczas gdy autowspółczucie polega na przyjmowaniu niedoskonałości z zrozumieniem i ruszaniu naprzód, samosabotowanie hamuje postęp. Wyjaśnij, że autowspółczucie to narzędzie wzrostu, ponieważ pomaga nam uczyć się i rozwijać, a nie tylko usprawiedliwiać szkodliwe zachowania. Pokazanie tej różnicy jest ważne, aby ludzie mogli przyjąć autowspółczucie w sposób zdrowy i produktywny. Zakończenie. Buddyzm i autowspółczucie. Droga do wewnętrznej życzliwości. W tym filmie badaliśmy głębokie znaczenie autowspółczucia w filozofii buddyjskiej i jak może ono transformować naszą relację z cierpieniem, niedoskonałościami i samymi sobą. Od cierpliwości po akt odpuszczania, każdy aspekt autowspółczucia oferuje nam narzędzie do życia w sposób bardziej lekki i pełny. Bycie życzliwym dla siebie nie jest tylko aktem osobistej dobroci, ale drogą do rozwijania odporności, redukcji stresu i budowania zdrowszych oraz bardziej współczujących relacji. Przyjmując autowspółczucie, akceptujemy naszą ludzką naturę i pozwalamy sobie na rozwój bez ciężaru perfekcjonizmu czy krytyki. Buddyzm przypomina nam, że współczucie zaczyna się w nas, a kiedy uczymy się dbać o siebie z życzliwością, przyczyniamy się do stworzenia bardziej przyjaznego i zrozumiałego świata. Czy podobał Ci się ten materiał? Jeśli tak, zapisz się na nasz kanał, polub film i podziel się nim z kimś, kto może skorzystać z tego przesłania. Zostaw swój komentarz poniżej na temat tego, jak autowspółczucie wpływa na Twoje życie. Twoje zaangażowanie jest kluczowe, abyśmy mogli nadal poruszać tematy, które inspirują i wzbogacają drogę do samopoznania. Dołącz do tej podróży i rozpowszechniajmy współczucie razem.